Yeah.
Cześć, z tej strony Kasia,
I Perkus.
a Wy znajdujecie się na kanale.
Ogrywamy. Nie miałem powiedzieć detektywistycznym, a mi pasowało, ale ogrywamy.
Tak, w dzisiejszym odcinku mamy dla Was dwie gry, aż dwie gry. My dostaliśmy je do recenzji dzięki uprzejmości wydawnictwa Tactic. I to są o takie dwie gry. Nazywają się Helsinki i Brooklyn. Helsinki dwa tysiące dwanaście oraz Brooklyn dwa tysiące dwa. Miałam mówić dwadzieścia dwa, to by było chyba troszkę za wcześnie.
Nie, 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 nic takiego nie tracz.
Gry nazywają się Crime Scene. W kolekcji też jest wiele innych, jest na przykład Londyn z tego co widziałam, chyba Moskwa. <laughs> Tak. Ogólnie są to gry, które bazują na, na mechanizmie escape roomu.
Tak, na samym początku jak y, czytaliśmy w ogóle o tych grach, stwierdziłem, o, będę chory, Horatio Cainem. Horacym będę i będę robić tam różne dziwne rzeczy, żeby dojść do, do, do prawdy.
Tak. Ogólnie wiek pudełkowy to jest osiemnaście plus z racji tego, jakie tam sceny będą się rozgrywać, bo w niektórych mamy na przykład zamach na prezydenta, w innych będziemy mieć jakieś morderstwo. Także dla osób wysoko wrażliwych raczej nie polecamy. Możliwe, że to dla troszkę młodszych odbiorców, ale myślę, że to już jest kwestia tego, czy rodzice na takie coś pozwalają.
Czy szesnaście plus za zgodą rodziców, tak?
Tak, mniej więcej bym tak to określiła. Obydwie te zagadki są na poziomie trzy na pięć, bo tutaj jeszcze mamy poziom trudności.
Tak.
Czas ich rozwiązywania to jest około dwóch godzin i z tym się akurat zgodzimy.
Tak, stwierdziliśmy, że nie, tylko kilka kart. I easy, easy, lecimy od razu jedno po drugim, godzinka czasu i tak. Mhm, taki wałek.
Oczywiście możecie je rozwiązywać w pojedynkę, ale też w większym gronie, to już wszystko zależy od Was. Ważna informacja jest taka, że te gry są jednorazowe.
Jednorazowe.
My chcielibyśmy Wam powiedzieć mniej więcej, na czym się będą opierać te gry. Bez spoilerów, mam nadzieję, się postaramy to zrobić. W środku, w pudełeczku spotykamy karty różnego rodzaju. Będą to karty akt sprawy, które będziemy odkrywać podczas naszych, naszego śledztwa.
Mhm.
Będą to karty podpowiedzi. Później będziemy mieć karty reputacji, a najważniejsze dla nas będą karty dowodów. Ogólnie samo pudełko jest fajnie skonstruowane, bo w środku znajdujemy teczkę z dokumentami. Jest to stylizowane właśnie tak, jakbyśmy rozwiązywali prawdziwą sprawę.
Crime Scene Investigation, C S I Zabrze.
Dokładnie, dokładnie. Tutaj mamy wszystko opisane co i jak.
C S I Zabrze.
<laughs> Mamy również skróconą instrukcję, co znajdziemy w pudełeczku, przygotowanie do gry, informacje o tym, co możemy zrobić, jak się nagle zawiesimy, coś nam nie idzie i tak dalej, ale o tym też zaraz Wam powiemy.
I opowieść, którą, która nas będzie wprowadzać w to śledztwo.
Mhm.
Plus jeszcze, Łukasz tu już wyciąga, zdjęcie miejsca zbrodni, które jest podzielone na, w tym wypadku, trzydzieści okienek.
Zdjęcie. Tak, i w tych trzydziestu okienkach będziemy szukać sobie, jak to powiedzieć, dowodu.
No trzydzieści okienek jest nieprzypadkowe, bo każdy z dowodów ma jakiś numer i niektóre z tych dowodów będą się odnosiły do tych okienek. Do niektórych będziemy musieli rozwiązać zagadki. W aktach sprawy są tak jakby cztery możliwe odpowiedzi, ale my zawsze przed przystąpieniem do odgadnięcia musimy mieć odpowiedź i wtedy sprawdzamy.
Musimy mieć odpowiedź.
Jeżeli jest taka odpowiedź, to mm, ta gra działa na tej zasadzie, że będziemy sobie szukać czegoś w opowieści albo na jakichś kartach.
<clears throat> Dobra, powiem, powiedzmy inaczej. Jeżeli wydedukowaliście, że wynikiem rozwiązania naszej zagadki jest, nie wiem, sześćdziesiąt, stwierdziliście tak, potwierdzam, Hubert Urbański, definitywnie, odciągacie kartę, patrzycie, nie ma sześćdziesiąt.
W tym momencie odrzucacie kartę reputacji, a te karty reputacji są dość cenne, <laughs> bo przydają się na sam koniec rozgrywki, podczas gdy będziecie musieli zadecydować, co tam się faktycznie wydarzyło.
No, w tych kartach reputacji jest ukryta podpowiedź do odpowiedzi. Koniec, kropka. Więcej Wam nie powiemy, bo nie możemy.
Dobra, jeżeli utknęlibyście na jakimś etapie sprawy, czyli na przykład zagadka byłaby dla Was za trudna, albo nie wiedzielibyście, co z czym połączyć, to są karty podpowiedzi. Tych kart podpowiedzi jest tyle samo, co tych akt sprawy, bo one będą tak jakby podpowiadać Wam, co tutaj się może na tych aktach sprawy znaleźć. Jaki...
Będą personalizowane pod każdą sprawę, także możecie zobaczyć.
Tak.
A, nie pokażę Wam. No, nie pokażę Wam ogry.
Ale, ale troll po prostu. Także Brooklyn, mamy zabójstwo pewnej pani, Marii Whitman. To zresztą dowiadujecie się w momencie, gdy otwieracie teczkę, gdy otwieracie pudełko. Zagadki będą na różnym poziomie trudności. Jedne będą na przykład obrazkowe, drugie będą, że coś trzeba będzie znaleźć, coś trzeba będzie porównać. I tak naprawdę nie jest to takie proste, <laughs> jakby się wydawało. Ja myślałam, no my się lubujemy z Łukaszem w takich zagadkach, co prawda do escape roomów nie chodzimy, ale kiedyś może wypadałoby pójść. Ja byłam w jednym, jeden raz byłam w życiu w escape roomie i to w tym, który jest zorganizowany w Muzeum Śląskim.
O, widzisz, no ja, ja nawet tam nie byłem, także
I powiedzmy, że no, jest tu utrzymany ten klimat i tak samo zagadki nie są takie na pierwszy rzut oka proste, bo na przykład ty sobie wydedukujesz, że tu trzeba sumować, a okaże się, że chodziło o ciąg liczb.
bardzo.
No i w tym momencie, jeżeli ty to zsumowałeś i sprawdzasz wynik i takiego nie ma, no to odrzucasz kartę reputacji i już jesteś w plecy.
Tak, albo, albo dostajecie zagadkę, w której trzeba było znaleźć jakieś cyfry i je dodać. I to easy, easy, easy. Tu dodajecie, tu dodajecie, nie ma takiej odpowiedzi. I potem
I nagle się okazuje, że gdzieś coś tam coś jest na jakiejś karcie coś, że wy musicie to wziąć.
tak.
To był Brooklyn.
Takie cosie, cosie.
To był Brooklyn. Przed chwileczką, ile? Pół godziny temu skończyliśmy Helsinki.
Tak.
I pierwsza zagadka, którą możemy pokazać, to gdzie jest...
Znaczy inaczej, błędem moim było to, <laughs> że ja stwierdziłam, dobra, zagraliśmy Brooklyn, otwieramy Helsinki, jedziemy z tematem.
Tak, i w pewnym momencie szukamy odpowiedzi, a tam nie ma takiej karty.
Tak, no i tak, wyciągamy to wszystko z pudełka i patrzę, kurczę, te kratki są większe, jest tylko dwadzieścia numerów, poczekaj, ja aż sobie tutaj to wyciągnę i myślę, no coś tu jest nie tak, dowodów jest trzydzieści, no ewidentnie coś, myślę, kurczę, no będę reklamować, będę dzwonić, mówić, że no źle tu podzielili to wszystko, bo tu jest dwadzieścia kratek.
Tadam.
Tu mamy jeszcze drugą mapę, co jest zresztą powiedziane w instrukcji i tak jak mówię, to było moim błędem, że nie przeczytałam tej instrukcji, powiedziałam, bo powiedziałam, a dobra, Brooklyn graliśmy, to to na pewno na jedno kopyto, tak szybko przeleciałam wzrokiem, myślę, dobra, ale doszliśmy do tego, że kurczę, no coś, coś nam tu brakuje, bo jakieś tam sznureczki były, coś tam.
Czytajcie instrukcję. Tak. I a propos sznureczków jeszcze, te karty, które tutaj mamy, one mają takie właśnie sznureczki, przypinki i tak dalej. To jest pokazane w taki samym... Tak samo ci mordercy wszyscy gdzieś tam sobie...
Znaczy jak mamy te seriale kryminalne, to oni mają taką y, tablicę i tam na tej tablicy są takie, wiecie, linka od tego do tego, że ten jest powiązany z tym, widziano go w tym miejscu i tak dalej. Tak samo te karty będziemy sobie układać na naszym stole i będziemy musieli dbać o to, żeby one się w odpowiedni sposób łączyły.
Tak. Ja wam pokażę oczywiście z błędem, o co chodzi, ponieważ te karty powinny być połączone prostopadle.
Jeśli
To jest prostopadle, nie? Tak, tak jest równolegle?
nie, powinny być, powinna być ciągłość po prostu.
Nie. Powinna być ciągłość tych sznurków, czyli powinno być coś pi razy drzwi takiego, ale nie, wid- nie widzicie, ok.
Nie widzą.
Powinno być coś pi razy drzwi takiego, ale te karty powinny być równolegle.
Oczywiście nie można obracać kart ani nic z tych rzeczy.
Tak, to oczywiście są losowe karty, one się tak nie łączą. To no.
I dodatkowo jeszcze na każdej karcie, jeżeli ją odkryjemy, możemy znaleźć inne sznureczki niż te w podstawowych kolorach. Są czarno-białe sznureczki, wtedy to będzie dla nas sygnał, że musimy poszukać dodatkowych odpowiedzi na podstawie tego, co tam widzimy na kartach.
I nie tylko. <clears throat> To tyle chyba w dzisiejszym odcinku.
Dobra, podsumowując. Mamy sprawę, czytamy sobie opowieść, później odkrywamy pierwszą kartę dowodu, no i lecimy z zagadkami. Jeżeli w pewnym momencie nam, nas przystawi, możemy skorzystać z podpowiedzi. Jeżeli korzystamy z podpowiedzi, odrzucamy kartę reputacji. Jeżeli na przykład błędnie coś wydedukujemy, odrzucamy kartę reputacji. Jeżeli jesteśmy gotowi, żeby rozwiązać daną zagadkę, wtedy odkrywamy kartę sprawy i sprawdzamy, czy nasza odpowiedź była poprawna. Ona nas odsyła znowu do opowieści, tam szukamy sobie jakiegoś słowa i to słowo nas przynosi do odpowiedniego obrazka.
Tak.
No i w sumie, jeżeli nam się już karty skończą i na przykład opowieść powie, dobra, czas wybierać, No to wtedy odkrywamy wszystkie karty reputacji, no i zgadujemy, co tam się podziało.
Tak. E, szczerze, nie wiem, która jest cięższa, ponieważ najpierw zagraliśmy Brooklyn, potem zagraliśmy Helsinki. Wydaje mi się, że Brooklyn był cięższy, dlatego że mierzyliśmy się z nim jako pierwszy.
Moim zdaniem raczej Helsinki. <laughs> Z racji tego, że tam było dużo takich zagadek, na które się składało dużo rzeczy, które nie do końca były dla mnie zrozumiałe.
No,
I musieliśmy się bardzo wspomagać na przykład zeszytem. Albo yy, na przykład w Brooklynie mieliśmy taki temat, że musieliśmy się lupą wspomagać. Zresztą to jest napisane w instrukcji, że możecie potrzebować lupy.
tak, żeby sobie przygotować i kartkę z długopisem.
Tak, dokładnie. Moim zdaniem Helsinki chyba były nieco trudniejsze, yy, ale to może wynika z tego, że Helsinki zaczęliśmy jednego dnia i tak było, Boże nie, po całym dniu z dzieciakami nie, dokończymy to jutro, dokończyliśmy to dzisiaj.
Dokończyliśmy pierwszą część Helsinek w, o, w pół do pierwszej w nocy, także <clears throat> no.
Znaczy nie, no jaką pierwszą część Helsinek?
No, pierwszą część Helsinek, pierwszą część gry w Helsinek i stwierdziliśmy, dobra, idziemy spać i jutro siądziemy do tego. Morderstwo poczeka.
Brooklyn, Brooklyn nas wciągnął, że tak powiem, bo chapnęliśmy go w dwie godziny, ale zaczęliśmy o jedenastej i też skończyliśmy koło pierwszej. I te ostatnie zagadki już też nas tak troszkę powyciskały, ale mm, udało nam się, tak, jedną i drugą rozwiązaliśmy.
Jedną i, jedną i drugą rozwiązaliśmy.
Także boję się troszkę, jak to jest trzy na pięć, to jak ile jest pięć na pięć?
Kasiu, właśnie chciałem to powiedzieć, chciałbym spróbować inne poziomy. I te prostsze, i te turbo trudne.
To myślę, że możemy sobie ten kupić. A w ogóle powiem Wam o cenie, bo dostaniecie je za około pięćdziesiąt złotych, za to macie dwie godziny rozgrywki, więc przeliczając na godzinę rozrywkę, to macie dwadzieścia pięć złotych za godzinę rozrywki. Nie wiem, ile kosztuje wejściówka do escape roomu, yy, ale tutaj na przykład możecie grać nawet w cztery osoby, więc jeżeli sobie te pięćdziesiąt złotych podzielicie na cztery osoby, to wychodzi Wam dwanaście pięćdziesiąt za dwie godziny zabawy.
Dużo więcej. Okej. My jeszcze raz dziękujemy Tactic Games za udostępnienie egzemplarzy do recenzji. No, świetnie się bawiliśmy i no, no nieważne.
Bawiliśmy się przednio. No chcemy jeszcze, no kupimy jeszcze pewnie Londyn, bo tam widziałam, że jest Londyn i tą Moskwę chyba, tak? Nie pamiętam dokładnie, ale jest kilka gier z tej serii i będziemy się chcieli z nimi popróbować, bo
Są, są fajne.
tak.
Dobra.
Znaczy fabuła bardzo wciąga, o w ten sposób. Nie ma czegoś takiego, że dostajecie suchy ten, tylko faktycznie czytacie tą opowieść i się wczuwacie i myślicie, a może to ten, a może to ten, a tutaj nie widać, a może coś tam. I też musicie dużo rzeczy zapamiętać, bo później to się Wam przyda, tak?
Mhm.
Im więcej zapamiętacie, tym mniej spędzicie czasu na szukaniu. Dobra, tyle!
Koniec spoilerów. Dziękujemy za pooglądanie odcinka. Trzymajcie się ciepło.
Grajcie w gry planszowe i detektywistyczne.
I no, ubiegła mnie po prostu.
<laughs> Dobra.
Sherlock Katarzyna Holmes.
Cześć.
Cześć.